Opel Zafira B. 2006 rok, 274 tysiące przebiegu, diesel 1.9 CDTI, 120 koni. Nie ma jakichś specjalnych oznak rdzy, jak Opel, samochód zadbany, serwisowany przede wszystkim. Nie jest to nowy samochód, ma kilka mankamentów, jakieś zadrapania, jakieś pozimowe jeżdżenia, jakieś różne, o, proszę bardzo, takie o. Na alufelgach, roczne opony sezonowe, zima, lato. Małe wgnioty tutaj od przyczepy, akurat ciąganej, która tu była ciągana przyczepa. Mały wgniot się zrobił akurat tutaj przy skręcie. Nawet go nie widać praktycznie. Duży, wygodny, siedmioosobowy, zadbany samochód. Rodzinny. A w środku jak w środku, jak ktoś ma, tak ma, nie? <laughs> Ktoś trzyma różne ropiecia wody, to tak jest później. Nic nie mam do ukrycia, także wiadomo, pokazuję, jak to wygląda. Jest tylna kratka. Środek zadbany, jest radio z wyświetlaczem. Fakt, się ktoś będzie śmiał, że jeżdżę na koralikach, ale plecy mnie bolą akurat sposób dziadków taksówkarzy, jak to się mówi, którzy kiedyś tak jeździli w polonezach na tych kulkach, też się śmiałem, ale naprawdę to jednak funkcjonuje i działa i pomaga mi w tych pielęgnacji moich pleców akurat przy dłuższych jazdach. Akurat to jest praktyczne. No, samochód, tak mówię, duży. No, zapalniczka tam jest, tylko mam tu kamerkę podłączoną w lusterku, którą używam tam, także nawet tam leży zapalniczka gdzieś. Ktoś chce kupić Opla Zafirę, polecam, bo naprawdę samochód naprawdę niezawodny, no nie zawiódł mnie. Jeżdżę z tym praktycznie wszędzie na Polska, Niemcy, Niemcy, Polska, nie, jak to się mówi. Do tego jeszcze jest bagażnik dachowy.
Nie wiem, co tu jeszcze pokazać. Samochód jest świeżo umyty, także mogą być takie różne jakieś na lakierze, ale to jest z umycia samochodu po prostu. Pracuję w takiej pracy, że mam po prostu dostęp do wody. <laughs> Także nie zdążył dosnąć jeszcze. Jest zagłówek. Sześciobiegowa skrzynia biegów. Tak jak mówiłem, samochód diesel. Bardzo oszczędny. Sam raz na długie podróże, czy dojazd do pracy z kolegami, którzy będą płacić za dojazd, nie wiadomo, o co chodzi. Nie ma samochód rdzy. Jest po prostu pod spodem. Nie mam dzisiaj możliwości jechać na kanał, ale naprawdę nie ma pod spodem żadnej rdzy, nic, po prostu jak z fabryki wyjechał. Jak na Opla to bardzo dobrze, nie? Fakt, tutaj ma małe przebicie na lakierze, jeszcze zapomniałem pokazać tutaj. To jest od mycia, od Karchera. Odpłysk był po prostu, jest to zamalowany małą kropką, jak to się mówi, szprajową. No szprajem, no. Także warty samochód, godny polecenia. Ktoś, kto będzie nim jeździł, na pewno nie będzie długo, długo w niego inwestował, bo samochód jest po prostu inwestowany. Na bieżąco wszystko robione w nim było, wymieniane. No i samochód też jest zadbany, nie? Tak jakby powiedzieć by krótko, zagarażowany. Też tam jest mój drugi samochód, ale muszę dzielić raz trochę ten na garażu, trochę drugi na garażu. Także polecam. Jestem tego trzecim właścicielem tego samochodu. Wcześniej było dwóch Niemców. A samochód odkupiony, no nie powiem, że od tak zwanego dziadka, bo to jak każdy sprzedaje samochód, mówi od dziadka. Nie jestem też handlarzem, ale no kupiłem od gościa w średnim wieku, czyli 50-50 lat, no 50 parę lat miał. Samochód był kupiony za 2400 euro. Na dzień dzisiejszy samochód sprzedam. Jaką cenę tu rozpowiedzieć? Myślę, że jak ktoś by mi dał 1900 euro, bym był zadowolony. Także polecam do zakupu, do obejrzenia filmiku, polecam. No i żegnam, nie? Nie wiem, co dalej powiedzieć. Nie jestem wytrawny youtuber. <laughs> Pozdrawiam.